Dla was i z wami jestem Rzymianinem, powiedział papież Leon XIV do burmistrza Rzymu. A spotykając się z pracownikami kurii rzymskiej, powiedział: no cóż, papieże przemijają, ale kuria pozostaje. Chciał wyrazić w ten sposób uznanie dla tych, którzy pracują właśnie w kurii rzymskiej, ale za słowami poszły również czyny. Okazuje się, że papież Leon XIV każdemu z pracowników tejże kurii, każdemu z pracowników Watykanu wypłacił nagrodę, a właściwie to rodzaj premii. Premia została zniesiona. Ta premia na początek pontyfikatu została zniesiona przez papieża Franciszka. Leon XIV do niej powrócił. O tych ciekawostkach, ale także o tym, jak papież Leon XIV przejmował bazyliki większe Rzymu, tak zwane bazyliki większe, opowiadam w naszym najnowszym materiale, najnowszym filmie, do którego oglądania zachęcam i przede wszystkim zachęcam do wspierania naszego projektu, czyli Meridiana Media, Urszula Rzepczak, kanału na YouTubie. Lajkujcie, ale przede wszystkim subskrybujcie.